Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o moich planach i celach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W końcu mamy początek stycznia, każdy chce coś zaplanować, każdy jest pełen motywacji, ja również. I ja zawsze pierwszego stycznia siadam, podsumowuję poprzedni rok i planuję kolejny. Stąd też ostatnio pojawił się film z takim życiowym podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj macie kartę, jeśli jeszcze nie widzieliście. A dzisiaj Wam opowiem, co planuję na kolejne dwanaście miesięcy. I czekacie podobno na ten film, więc jest mi bardzo miło. Także dzisiaj siedziałam przez ostatnie kilka godzin i skrupulatnie wszystko rozpisywałam, dlatego też mamy wieczór. I chciałam nagrać ten film za kilka dni, ale stwierdziłam, dlaczego nie nagrać go tak od razu na świeżo, kiedy jestem gotowa, kiedy wiem dokładnie, o czym chcę Wam opowiedzieć, dlaczego, dlatego też mam tutaj sztuczne światło. Wprawdzie na co mam żółte, tutaj mam białe, nie wiem jak to wyjdzie, mam nadzieję, że będzie całkiem ok. Mam przy sobie również kawę i Wam również polecam sobie takową zrobić, bo podejrzewam, że ten film będzie całkiem długi. Kajecik również przygotowany, tutaj mam wszystko dokładnie rozpisane i powiem Wam, że mam sześćdziesiąt jeden celów, o których mogę Wam opowiedzieć, a chyba w moim Happy Plannerze jest ich sto. Więc pierwszy raz udało mi się uzupełnić całe dwie kartki rzeczami, które chciałabym zrobić. I w zeszłym roku, ja już Wam o tym mówiłam w podsumowaniu bodajże, i w zeszłorocznych filmach z postanowieniami i z planami, macie tutaj karty, jeśli potrzebujecie jeszcze więcej motywacji. Ja Wam o tym opowiadałam, że co roku sobie wyznaczam takie słowo na dany rok i w zeszłym roku to była satysfakcja, a w tym roku, słuchajcie, jest to słowo gotowa. Na początku miało być dokończ, ale w końcu, koniec końców wyszło gotowa. Dlaczego? Dlatego, że wydaje mi się, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok jeszcze nie będzie takim normalnym rokiem, chociaż nie wiem, czy kiedykolwiek wrócimy do tej normalności sprzed pandemii, ale chcę być gotowa w dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo myślę i mam taką nadzieję, że kolejny rok już będzie takim konkretnym rokiem, kiedy będziemy mogli robić więcej niż możemy w tym momencie. Dlatego też postanowiłam, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie się skupiał na takich rzeczach, których jeszcze nie dokończyłam, a chciałabym je zakończyć. I tutaj mówię naprawdę o błahostkach, ale również o takich grubszych sprawach. Na przykład, mm, najpierw zacznijmy od błahostek, na przykład chcę dokończyć książki, które jakiś czas temu już rozpoczęłam, albo chcę domalować obraz, albo chcę wyczyścić dyski moje przenośne, chcę zrobić albumy. Wiecie, są takie rzeczy, które ja już gdzieś tam zaczęłam robić i w pewnym momencie przerwałam i do nich nie wróciłam. I mnie to strasznie denerwuje, bo ja ogólnie Chyba troszeczkę, troszeczkę jestem perfekcjonistką, no sama nazwa kanału na to wskazuje. Kiedyś miałam większy z tym problem, teraz już, już jest troszeczkę lepiej. Tak zerkam tutaj z boku, bo mam podgląd i chcę wiedzieć, czy się nagrywa i sprawdzam mniej więcej, czy jestem ostra i chyba tak jest. E, dlatego też stwierdziłam, że ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie takim rokiem dokończenia różnych spraw, domknięcia różnych kwestii i trzymajmy kciuki, żeby to się udało. Tak sobie, tak sobie to wymyśliłam dzisiaj, wiecie, i jestem zadowolona, bo też mnie wkurzało w dwa tysiące, w poprzednich latach, może nie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale w poprzednich, że ja często, chociaż w poprzednim roku też, ale wtedy, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym naprawdę, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym, ja wzięłam sobie na głowę bardzo dużo i się nie wyrabiałam z różnymi rzeczami i zaczęło mnie to denerwować, że jestem do tyłu, że robię wszystko na ostatnią chwilę i chcę z tym skończyć. Ja chcę być troszeczkę do przodu, zawsze mieć taką rezerwę, zawsze mieć zapas, żeby się wyspać, żeby zadbać o siebie, bo dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla mnie będzie też rokiem zadbania o swoje zdrowie, o swoją sprawność fizyczną, mentalną, psychiczną, em, zadbać troszeczkę o odżywianie, prawidłowe odżywianie, dlatego też, tak jak to miało miejsce w roku ubiegłym, tutaj w moich celach i planach i postanowieniach, ja sobie wszystko rozdzieliłam na sześć różnych kategorii i zaczniemy od pierwszej. Ja tutaj będę się właśnie pos-, posiłkować moim zeszytem. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać, ale nie spamiętałabym tego wszystkiego, a chciałam Wam mniej więcej dokładnie opowiedzieć co i jak. Mm, tak jak mówię, nie wszystko, nie o wszystkim mogę Wam powiedzieć, ale jeśli coś się wydarzy z tych dodatkowych kwestii, to myślę, że za jakiś czas o tym wspomnę. A, i jeszcze jedna kwestia. Ja planuję kwartalnie. Piszecie, że chcecie takie filmy podsumowujące dane trzy miesiące i byście chętnie posłuchali o mm, tych moich celach na kolejny kwartał, więc jeśli macie ochotę na takie filmy, to zostawcie kciuka w górę albo zostawcie komentarz na dole, ja będę wiedziała, że coś takiego Was interesuje i wtedy z przyjemnością taki materiał dla Was nagram. Dobrze, teraz już możemy przejść do rzeczy i zaczniemy od zdrowia i samopoczucia. Tak jak mówię, w dwa tysiące dwudziestym drugim chcę zadbać o siebie, zawalczyć o siebie, chociaż powiem Wam, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym już poszło mi całkiem, całkiem dobrze. To teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim przede wszystkim wiem, co muszę zrobić. Przede wszystkim muszę zrobić przegląd, przegląd swojego ciała, przegląd siebie. E, niestety w dwa tysiące dwudziestym pierwszym troszeczkę odpuściłam tę kwestię, ale teraz no już trzeba to zrobić. Tak samo jak dbamy o swój samochód, dbamy o różne sprzęty w domu, tak samo powinniśmy zadbać o siebie. Dlatego też to stawiam na pierwszym miejscu i Was również uczulam, żeby badać się regularnie, żeby sprawdzać wyniki, żeby robić sobie wyniki krwi. Nawet jeśli lekarz Wam tego nie zleca, to warto zrobić to sobie prywatnie. Ja zawsze, kiedy jestem w Polsce, to jest w ogóle jak amen w pacierzu u mnie. Pierwsza rzecz, jaką ja robię po przylocie, po przylocie do Polski, e, pierwszego dnia zaraz po przylocie, To jest badanie krwi. Wstaję o szóstej rano, żeby na siódmą już być w przychodni i jest mi krew pobierana, ja to robię prywatnie i zawsze mogę wszystko sprawdzić, jeśli coś jest nie tak, wtedy idę dopiero do lekarza albo zapisuję się wcześniej do różnych lekarzy, żeby mieć wszystko sprawdzone i pod kontrolą, żeby wiedzieć, że nic złego się nie dzieje i ja Was uczulam, coś takiego róbmy raz w roku, bądźmy spokojni, bądźmy pewni, że nasze ciało ma się dobrze. Postaram się za bardzo nie rozgadywać, bo nie chcę, aby ten film był za długi, ale jeśli jakiś podpunkt będzie wymagał głębszego rozwinięcia z mojej strony, to wtedy na chwilę przy nim przystaniemy, tak jak to miało miejsce w przypadku generalnego przeglądu. Naprawdę podkreślam to, uczulam raz w roku robić sobie takie badania, bo to jest mega, mega ważne. A teraz już lecimy, bo w zdrowiu i samopoczuciu mam szesnaście podpunktów, słuchajcie, więc jest tego sporo. I kolejną rzeczą, na którą chcę zwrócić uwagę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i wpoić to mm, sobie i Marcinowi, i nie tylko, to jest przykładanie się do zdrowej diety, do tego, aby w naszej diecie było zdecydowanie więcej warzyw. Jest to mega istotne. U nas tych warzyw jest za, za mało, za mało po prostu i więcej ryb. Dlatego też, e, jeśli macie pomysły na jakieś sałatki, to dawajcie mi znać w komentarzu, chętnie przetestuję coś nowego, na pewno sama będę szukać. I też jeśli już jesteśmy przy podpunkcie z dietą, w ogóle czasami będę tak troszeczkę skakać, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało, ale mm, chcę raz w miesiącu wziąć do ręki książkę kucharską i zrobić jakiś przepis tej książki, bo mam tych książek sporo, ale przede wszystkim w tym momencie korzystam z Kwestii Smaku albo z Cookidoo. Cookidoo. E, to mam przepisy na Thermomixie i ter-, z Thermomixa też będę na pewno korzystać w tym roku, bo chcę go dobrze przetestować, chcę zobaczyć, co potrafi. Następną rzeczą, o jakiej muszę wspomnieć i zawsze o tym mówię, chociaż może wydawać się to niektórym osobom śmieszne, ale co roku ja sobie wykluczam jakąś niezdrową przekąskę, niezdrową rzecz z diety i takim oto sposobem przez ostatnie, przez ostatnie cztery lata nie tknęłam żadnych chipsów, nie tknęłam żadnych frytek przez ostatnie dwa lata, na cios, nie, przez frytek chyba przez trzy lata, naciosów przez dwa lata. Ostatnio też sobie wrzuciłam Monster Munch, bo do, miałam słabość do nich i chrupki. I wiecie co? W tym roku nie dokładam niczego, dlatego że w grudniu się złamałam i sięgnęłam po kilka paczek chrupek. Nie dokładam niczego, ale twardo przystaję przy tym, żeby nie tknąć żadnej z tych rzeczy i Wam tutaj przysięgam jak harcerz, nie tknę, nie tknę żadnych tych niezdrowych przekąsek, bo ja naprawdę zauważyłam, jak tylko chwyciłam tę jedną paczkę, ja się tak źle czułam na drugi dzień, że nie mam pojęcia, jak kiedyś mogłam tyle paczek chipsów zjeść na raz. Dobra, lecimy dalej. Kolejna rzecz to chcę się nauczyć gotować bardziej intuicyjnie. Co mam na myśli? Jakiś czas temu we vlogu Wam opowiadałam o tym, że mam problem ze zrobieniem jakiegoś dania, jeśli nie mam do tego przepisu, że muszę mieć konkretny przepis, po konkretną wagę, wszystko musi być odmierzone tak, jak jest napisane, ale chciałabym od tego troszeczkę odejść i gotować bardziej po swojemu, na swoich zasadach i tworzyć może jakieś swoje dania, no nie wiem. Chociaż wydaje mi się, że w kuchni raczej ja niczego nowatorskiego nie stworzę, ale byłoby fajnie gotować tak samemu, dla przyjemności, dla siebie. Więc w zeszłym roku miałam takie postanowienie, aby stworzyć taką swoją bazę przepisów, a w tym roku chcę podejść do sprawy bardziej kreatywnie i myślę, że to też jest fajny pomysł. E, możecie mi dać znać, czy Wy właśnie gotujecie intuicyjnie, czy gotujecie zgodnie z przepisem. Kolejna rzecz, no to wiadomo, tutaj się troszeczkę powtórzę, to są regularne treningi, minimum trzy razy w tygodniu, ale chcę sobie założyć taki cel na ten rok, na ten rok, bo dzisiaj jest pierwszego stycznia, że przebiegnę dziesięć kilometrów i będę bez problemu biegać dziesięć kilometrów. Chcę robić takie wybiegania, bo ja naprawdę po bieganiu się bardzo dobrze czuję i mam ogromną energię i motywację, świetny humor. Jestem bardzo zadowolona, uwielbiam tę muzykę, uwielbiam świeże powietrze, więc dziesięć kilometrów jest takim moim celem na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Oczywiście wstawanie o szóstej rano, ponownie bez przestawiania budzika, bo mam z tym problem i nie mogę się tego oduczyć. Jeśli macie jakieś pomysły, jak można wstać od razu po pierwszym budziku, dajcie znać, ale myślę, że większość z Was ma z tym problem, tak jak i ja. Zawsze muszę odłożyć ten alarm na później. No, także zadbam o swoją higienę snu, bo w grudniu, w listopadzie, w październiku bardzo mój sen ucierpiał i ja to czuję w tym momencie, moje zdrowie troszeczkę zaszwankowało i też częściej zaczęłam się przeziębiać, więc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku chcę zahartować swój organizm, plus powalczyć o tą odporność, dlatego też raz dziennie chcę pić sok świeżo wycisk- ze świeżo wyciskanych e, owoców, dlatego też codziennie praktycznie pijemy termomoc. Ja Wam o tym e, soku na odporność już kiedyś mówiłam. Naprawdę świetna mieszanka. Ja Wam tutaj chyba był vlog, vlog, gdzie Wam pokazywałam konkretnie, co um, dodajemy tam. Moja mama na przykład robi sama w blenderze ten sam sok i mówi, że czuje się rewelacyjnie. Dlatego też ja Wam z, gor- z, z gorącym sercem, z czystym sumieniem, e, z ręką na sercu polecam ten przepis, bo jest genialny i na początku ten smak może Wam nie podchodzić, ale można się przyzwyczaić i naprawdę daje to dobre rezultaty. Też wracam do porannej jogi, porannej bądź wieczornej. Dzisiaj czeka mnie wieczorna joga i muszę to zrobić tak, żeby się wyciszyć. E, chciałabym wrócić do swoich masaży na sucho, bo moje ciało wyglądało o wiele, wiele lepiej. E, masaż twarzy, bo mam ten masażer gua sha, ten kamień gua sha, plus mam tę książkę, teraz tak patrzę, Face Fitness i chciałabym ją również przeczytać, ale o tym Wam opowiem o moich książkach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, bo też taki film się szykuje.
Mm. Peeling skóry głowy raz w tygodniu chcę wykonywać, plus wcierać wcierki przynajmniej raz na dwa dni. To też jest w moim planie. I tutaj jest taki mały question mark, taki mały, taki mały znak zapytania, bo sobie wpisałam, że chciałabym wrócić na siłownię, ale nie jestem do tego punktu, podpunktu aż tak bardzo przekonana, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, czy będziemy mieli ochotę, czy też nie, czy bieganie nam wystarczy, treningi w domu, no zobaczymy, jak to się rozwinie. Kolejna dziedzina, w której wyznaczyłam sobie tym razem dziewięć celów, to są pieniądze i otoczenie. W ogóle chcę, aby rok dwa tysiące dwudziesty drugi był rokiem oszczędzania i zużywania różnych rzeczy oraz używania różnych rzeczy, na przykład kosmetyków kolorowych czy rzeczy jedzeniowych, bo nas, nasza spiżarnia pęka w szwach, a najgorsze, co ja mogę zrobić, to jest wyrzucić jedzenie. Ja tak nie lubię wyrzucać, tak nie lubię marnować rzeczy i mnie to tak denerwuje, że wiecie, ja coś kupuję, a potem wyrzucam te rzeczy, więc dla mnie to kompletnie nie ma sensu, dlatego też wchodzi na pierwszy kwartał tego roku projekt czyszczenie, wietrzenie spiżarni i będę sprawdzać, co tam mamy i to zużywać. Muszę to zrobić, muszę. I tak samo nie chcę kupić więcej niż dwanaście książek w tym roku, książek papierowych, taki mój limit, bo wydaje mi się, że też zrobię sobie takie postanowienie, aby przeczytać, znaczy to chyba będzie później, przeczytać dwanaście książek w roku, więc dwanaście mogę kupić, bo dwanaście chcę przeczytać i nie chcę kupić więcej niż pięć roślin doniczkowych, pięć roślin do domu. pięć roślin to jest moje maksimum, myślę, że to jest całkiem rozsądna liczba, a bardziej chcę zadbać o te roślinki, które u siebie mam, bo niektóre potrzebują, e, potrzebują miłości. Tak samo na kolorówkę nie wydam więcej niż tysiąc złotych, taki mój cel, takie założenie. Wiem, że podkłady czasami są mega drogie, ale też nie kupuję tej kolorówki jakoś dużo, mam tego sporo, chcę to zużyć, dlatego też projekt oszczędzanie wchodzi i tutaj. Chociaż może i wydam mniej niż tysiąc złotych. Wiem, że w pierwszym kwartale w ogóle robię sobie bana na zakupy, nie kupuję nic. Poza tym, jak coś mi się skończy i tego naprawdę będę potrzebować, więc przez pierwsze trzy miesiące mam nadzieję, że żadne hole się nie pojawią, chociaż nigdy nie mów nigdy, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale naprawdę będę się tego trzymać i chcę troszeczkę zaoszczędzić, bo w grudniu wydaliśmy sporo, były kalendarze adwentowe, były prezenty, więc wiadomo, w styczniu trzeba troszeczkę zacisnąć pasa. Również jeśli chodzi już o zakupy, to składam, składam, stawiam na skład, stawiam na skład, na jakość tych ubrań, rzeczy, które kupuję i chciałabym, żeby one były ponadczasowe, żeby starczały mi na kilka sezonów i ja w ogóle nie jestem trendowa, kupuję zazwyczaj to, co mi się podoba, ale niekoniecznie to, co mi się podoba, dobrze na mnie wygląda, więc muszę zwrócić na to uwagę, uwagę i kiedy robię na przykład mierzymy, to wtedy rzeczywiście widzę, jak dana rzecz na mnie się prezentuje i łatwiej mi jest coś odesłać, jak na przykład z tymi tręczami. Pamiętacie, jaki miałam problem, żeby je odesłać? Chciałam zostawić jakikolwiek, w końcu odesłałam obydwa i myślę, że to była bardzo dobra decyzja. Do, e, też chcę prowadzić dalej swój e, budżet.
Finansowy planer budżetowy, rozpisywać dokładnie wszystko, e, wszystkie nasze wydatki, nawet zapisuję kawę w Coście, wiecie, bo wtedy czarno na białym widzicie, ile na co wydajecie, a my na Costę wydaliśmy bardzo dużo w zeszłym roku, więc tutaj też trzeba troszeczkę się zahamować, tym bardziej jeśli kupuje się kawę wszystkim kolegom z pracy i wtedy macie ogromny wydatek. Chcemy też ogarnąć nasz ogród, bo w końcu to są pieniądze i otoczenie, więc patio już jest praktycznie zrobione i według mnie wygląda przepięknie. Ewentualnie potrzebuję takiego odświeżenia, odmalowania, a zajmiemy się tym, co widzicie z tyłu czasami na filmach. Muszę też uporządkować wszystkie papiery w biurze, bo mi się tego nazbierało. I to chyba wszystko, tak, jeśli chodzi o pieniądze, otoczenie, łyk kawy i bierzemy się za kolejny podpunkt. Dajcie znać, czy pijecie w ogóle za mną kawę. Jak Wam się podoba ten film, czy chociaż troszeczkę Was motywuje, czy może sobie coś z tych podpunktów dla siebie też e, zaczerpniecie, albo możecie mi napisać, jakie są Wasze najważniejsze cele na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A my przechodzimy do podpunktu trzeciego, czyli praca i pasja. I tutaj mam kilka rzeczy związanych z YouTube'em, oczywiście, jakby mogło być inaczej. Przede wszystkim chcę się nauczyć nowego programu do montażu, bo mam Final Cut Pro i pora z niego zacząć korzystać. Też chcę zrobić wcześniej zakupione kursy i o tym mówię już po raz ostatni, jeśli tego nie zrobię, to będzie źle, będzie wstyd. Stworzyć jakąś nową serię na YouTube, zrobić live'a na Instagramie, to też jest w moich celach i planach, a wiecie jak to jest, jak coś zapiszecie, to jest szansa, że rzeczywiście to zrealizujecie, także siła przyciągania działa i ja wiem, co mówię, bo siła przyciągania naprawdę działa i ja w to bardzo, bardzo wierzę, więc, wierzę, więc ten live gdzieś tam na Instagramie z tyłu głowy, yy, mam tego live'a z tyłu głowy cały czas i chcę też rozpracować do końca mój aparat do vlogowania, bo wiem, że można z niego wycisnąć o wiele więcej, tylko po prostu co się stało? Zabrakło mi czasu. Czasu albo <laughs> chęci, żeby się za to zabrać, nie śmieję się, ale bardziej czasu, bo dużo nagrywałam, a mało tak ogarniałam z takich technicznych rzeczy, takich technicznych rzeczy, jeśli wiecie, co mam na myśli. Kolejny punkt to jest rozwój i kreatywność i tutaj chcę, znaczy wpisałam sobie, że zrobię pięć kreatywnych filmów. Zobaczymy. Zobaczymy. Mam już pomysły na dwa, może nawet na trzy, a co zresztą, no to sami się przekonamy. Też bym chciała troszeczkę wejść bardziej w te reelsy na Instagramie, bo bardzo mi się podoba ta koncepcja. Jakoś TikTok nigdy do mnie nie przemawiał, ale te reelsy są świetne. Czasami można wsiąknąć i tak sobie scrollować przez cały dzień, co? No, przeczytam minimum dwanaście książek, przesłucham minimum dwanaście audiobooków, czyli jeśli bym to zrobiła, to by było dwadzieścia cztery książki na moim koncie po dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, po dwa tysiące dwudziestym drugim roku, co wydaje mi się taką fajną liczbą już. Chcę również przeczytać albo przesłuchać biografię i tutaj Intensywnie myślę nad tą biografią Steve'a Jobsa, bo Marcin tak to poleca, tak jest zachwycony i mówi, że przesłuchał to już dwa razy, a w jego przypadku to się rzadko zdarza, więc myślę, że to mogłaby być fajna sprawa. W ogóle jakiś chłopak zostawił mi komentarz pod vlogmasem, kiedy wspominaliśmy o tej książce, że on też słuchał i była rewelacyjna, więc było mi bardzo miło, bo zazwyczaj tutaj są dziewczyny, a tutaj jakiś rodzynek się trafił. Fajnie, fajnie. Chcę też nabyć jakąś nową, ja, nabyć jakąś nową umiejętność. Wybaczcie mi, bo jest już późno, a ja nagrywam ten film, ale chciałam to zrobić na gorąco i wydaje mi się, że też mam dzisiaj takie fajne flow, więc jestem tutaj i chcę się nauczyć, słuchajcie, robienia wzorków na kawie. Dajcie znać, czy bylibyście ciekawi. Chcę, żeby Maciej mnie tego nauczył i widzę, że on może to zrobić przy naszej, przy użyciu naszej maszyny do kawy, naszego ekspresu. To dlaczego ja miałam się tego nie nauczyć, co? Chociaż ja nie mam takich skilli jak on, ale wszystko przede mną. Kolejny taki podpunkt to mamy cel życia, rodzina i relacje międzyludzkie. Tutaj jest dziewięć punkcików. Czyli przede wszystkim, tak jak zawsze, świętujemy urodziny i świętujemy takie uroczystości poboczne. My zawsze sobie robimy jakąś fajną kolację na walentynki, na Dzień Kobiet, w naszą rocznicę, na urodziny gdzieś wyjeżdżamy albo coś takiego fajnego robimy, więc mam nadzieję, że w tym roku również się uda. Ja tak sobie zapisałam, że będziemy robić randkę raz w miesiącu, bo potrzebujemy takiego czasu dla siebie. Przez ostatnie miesiące każdy był zalatany, każdy był zajęty i od czasu do czasu fajnie usiąść, porozmawiać przy dobrym jedzeniu, bez niczego w tle. Taki jest plan. Też chcę popracować troszeczkę nad swoją punktualnością. Nie tyle nad punktualnością, jak nad tym, aby się nie stresować, że nie zdążę, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków ja jestem na czas, ale zawsze się stresuję, że albo będzie korek, albo gdzieś coś się stanie i się nie wyrobię z czymś. Dlatego też to jest dla mnie mega ważne, żeby zdjąć z siebie taki stres. Też bym chciała rano wypić sobie kawę bez pośpiechu, bo w ogóle moja poranna rutyna całkowicie się zmieniła w ciągu ostatniego roku. Na plus jestem zadowolona, ale brakuje mi jeszcze takich dodatkowych pięciu minut, kiedy mogę sobie usiąść z tym kubkiem kawy i pocieszyć się jeszcze tym porankiem. Bardzo dobrze to też na mnie wpływa i wpływa na mój nastrój na cały dzień. Też chcę zrobić imprezę u siebie w domu, zrobić piknik, pójść i zrobić grilla u nas na tarasie, to też jest w planach i też sobie to zapisałam, bo fajnie jest odhaczyć taki podpunkt, a myślę, że coś takiego się wydarzy i też muszę sobie o tym przypomnieć, bo raz na, raz na miesiąc chcę w ogóle zaglądać do tej listy, sprawdzać, odkreślać i ewentualnie przyciągać te rzeczy i je realizować.
W zeszłym roku poszło mi naprawdę dobrze, więc w tym roku mam nadzieję, że będzie podobnie. I chcę też komuś zrobić niespodziankę oraz zrobić nasze coroczne zdjęcie, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten podpunkt. I ostatnia rzecz to jest rozrywka i przyjemności. I tutaj już mamy czternaście rzeczy do odhaczenia. Między innymi chcę odwiedzić w tym roku trzy nowe miasta. W zeszłym roku też tak było, udało się, więc mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku również nam się uda. Mam zamiar zrobić porządek w pudle wspomnień. Tutaj on jest na górze i kupiłam już chyba z pół roku temu jeszcze jedno pudełko, bo tamto już się nie domyka i wiecie co? Jeszcze do tej pory nie przełożyłam tych rzeczy, nie przejrzałam ich, nie przerzuciłam ich, więc jestem na siebie zła i w końcu muszę to zrobić, dlatego też sobie to zapisałam. Chcę zrobić porządek na dyskach, bo przez ostatnie pół roku wrzucałam tylko te wszystkie pliki bez ładu i składu. Też zamówiłam, już zrobiłam w ogóle krok w tym e, kierunku, bo zamówiłam nowy dysk przenośny. Ja mam ich dość sporo. pięcioterabajtowy, który pomieści kolejne nasze zdjęcia, kolejne wspomnienia. Pamiętajcie, róbcie, róbcie backup, zawsze miejcie zapas, zawsze miejcie te zdjęcia pokopiowane w dwóch różnych miejscach, bo jeśli stracicie jeden dysk, to wtedy stracicie swoje wspomnienia. Niby wiadomo, że ma się to w głowie, ale to po jakimś czasie się zaciera, a do takich zdjęć fajnie wracać. Ja też robiłam takie podsumowanie zdjęciowe dwa tysiące dwudziestego pierwszego i nie tylko. Ostatnio na Instagramie i wiecie, ile mi to radości, ostatnio dzisiaj na Instagramie i to mi tyle radości sprawiło, wracanie do tych zdjęć, do tych lat dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące szósty, dwa tysiące dziesiąty, że nie, no, no po prostu to jest super. Chcę zrobić również w końcu albumy ze zdjęciami, bo to też mi siedzi z tyłu głowy i w końcu ten rok stoi pod słowem gotowa, czyli chcę być gotowa na ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z czystą kartką i mieć te wszystkie rzeczy dokończone i spięte. Em, mam też tak nieśmiało napisane tutaj, robię vlogmas dwa tysiące dwudziestego drugiego i jeśli zapytalibyście mnie w tym momencie, czy będę robić vlogmas, to bym Wam odpowiedziała, że nie, bo to jest mega intensywny czas, bardzo dużo się działo, mało spałam, byłam zmęczona, jestem, jeszcze troszeczkę ładuję baterię, chociaż mam nadzieję, że na filmach tego aż tak bardzo nie było widać, bo nie chciałam Wam narzekać o tym, że o Jezu, ja montuję do drugiej, do trzeciej w nocy, chodzę spać, wstaję o szóstej, śpię tylko po dwie, trzy godziny, ale tak było w grudniu. To jest szalony czas, chociaż powiem Wam, że i tak będę to wspominać z uśmiechem na ustach, bo podobało mi się, fajnie było, wasz, wasz odzew był genialny, dlatego też wpisałam ten podpunkt, ale nie wiem, czy to się wydarzy. E, mam też napisane, spędzimy kolejnego Sylwestra poza domem, bo tego Sylwestra wczorajszego spędzaliśmy u siebie na kanapie z mm, kieliszkiem w ręku, w piżamach i to też był taki mój cel, Żeby kiedykolwiek tak zrobić, żeby mieć na sobie piżamę. Ja miałam te, te piżamy serduszka z H M u i było mi wygodnie, było mi przyjemnie, było mi ciepło, było miło, także odhaczone. Zapisałam sobie również, że chcę coś zrobić po raz pierwszy oraz zrobić coś szalonego. Ja lubię od czasu do czasu poczuć taką adrenalinę we krwi, więc myślę, że no, coś na pewno wpadnie. E, idziemy do parku linowego, to był plan na zeszły rok, jednak jakoś nie pykło. Dlatego też mam nadzieję, że w tym roku się uda, jak troszeczkę poprawimy się kondycyjnie, bo to wymaga, wymaga pracy mięśni, ale dla mnie to jest mega fun, naprawdę zabawa przednia, polecam każdemu. E, układam puzzle, te, które dostałam w kalendarzu adwentowym, nie mogę się doczekać. Sobie zapisałam też, że chcę mieć taki dzień, w którym nic nie robię, w którym nie muszę robić nic, w którym nie robię nic. Wiecie, co mam na myśli. Albo robię to tylko, na co mam ochotę. I tutaj zapisałam jedną rzecz, o której Wam wcześniej nie mówiłam, ale chcę sobie zrobić taki challenge, dwudziestoczterogodzinny maraton czytelniczy. Nie wiem, czy oglądacie BookTube'a. Ja bardzo lubię i oglądam Dziewczyny Zaksiążkowane, Doktor Book i Dziewczyny Zaksiążkowane, one w sumie robiły, one chyba robią co sezon, co zmianę pory roku. Właśnie dwudziestoczterogodzinny maraton czytelniczy, kiedy tylko czytają książki i nie robią nic poza tym, oprócz spania, jedzenia, wiadomo, umycia się i tak dalej, ale, ale ten dwudziestoczterogodzinny maraton czytelniczy naprawdę chodzi mi po głowie już od dwóch, od dwóch lat, więc pomyślałam, że powiem o tym głośno, może mi się uda coś takiego zrobić w dzień wolny. Dajcie znać, czy miałybyście, mielibyście ochotę na taki inny vlog. Też chcę zrobić jakieś wyzwanie, nie wiem, czy to będzie wyzwanie treningowe, czy nie jedzenie słodyczy ponownie, zobaczymy. Oraz ostatnia rzecz to jest to, że chcę pójść na masaż i w sumie to by też wtedy przypasowało do tego, że robię coś po raz pierwszy, bo na takim stricte masażu profesjonalnym jeszcze nigdy nie byłam, a przydałoby mi się, mam trzydzieści lat, starej kości, więc chciałabym, aby ktoś tam troszeczkę mi, wiecie, no tak przyjemnie mi na pleckach zrobił, aby to wszystko się tam ułożyło. No, chociaż powinnam iść wtedy do fizjoterapeuty. Też muszę się nad tym zastanowić. No, dobra, to by było wszystko. Wszystkie moje plany, wszystko, wszystkie moje plany na plany i cele na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę, dajcie znać, co Wy planujecie robić przez te kolejne dwanaście miesięcy. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiona, powiem Wam, i wydaje mi się, że to są rzeczy, które rzeczywiście mogą się spełnić i udać. Tak jak mówię, jeszcze ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie takim rokiem dla mnie na stand-by'u, czyli nie planuję za dużo, wiecie, na przykład podróży do innych krajów, ani gdzieś tam wyjeżdżać, bo wydaje mi się, że jeszcze to nie będzie takie łatwe i proste. Dlatego też pomyślałam, że Wyraz, słowo gotowa będzie jak najbardziej adekwatny do tego roku. Chcę się przygotować do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, który może być takim rokiem już, gdzie będziemy byli, gdzie będziemy byli, gdzie będziemy, e, mogli już żyć bardziej swobodnie. Także tak, ja kończę. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ktoś wytrwał do tego momentu. Jeśli tak, to jest mi bardzo, bardzo miło. Życzę Wam miłego dnia i powodzenia w realizacji Waszych celów i planów w tym roku. Trzymam za Was kciuki, trzymam za siebie kciuki, a tymczasem się żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Na razie, pa!